Kurde, nie wiem, czy dobrze idę. Chyba tak. Na pewno tak. Teraz tylko jest jedno pytanie. Czy tu na pewno jest bezpiecznie? Chyba tak. Okej, wchodzę. Czyli już widzę, że to nie będzie jeden budynek. Tylko co najmniej dwa. Oho. O kurde. To nieźle. Wstęp wzbroniony. Już klasyczny napis. Bardzo często na opuszczonych miejscach. Puh. Ja jestem tu tylko na chwilę, bo tutaj nie ma za bardzo czego zwiedzać, dlatego też jest to mini eksploracja. Natomiast i tak chciałem tu przyjechać, zobaczyć sobie, jak wygląda opuszczona cegielnia. Cegielnia. Naprawdę ładny dach. Piękny wręcz. Piękny drewniany dach. Przepiękny. Co to na górze? Nie wiem. Ciekawie to wygląda. W ogóle tutaj są takie jakby szyny, druty jakieś metalowe pod sufitem. No tutaj obiekt opuszczono od bardzo, bardzo dawno. A chyba nawet nie muszę być aż tak cicho tutaj, ponieważ i tak tu nikogo pewnie nie ma. Ale to jest naprawdę praktycznie nic. Praktycznie nic o tym obiekcie nie wiem. Nie wiem, gdzie się kierować za bardzo. Nawet nie jest w złym stanie ten cały dach. Ładnie wygląda jeszcze. Kolumny się trzymają. Tutaj wyburzona ściana, co prawda. O, tu. A, po prostu przejście do tej hali ponownie. No ale chyba to nie było aż takie małe za czasów działalności. Wydaje mi się, że to był kompleks budynków raczej. Mogę się mylić. Mogę się mylić. A, ta hala chyba szła dalej. Kiedyś. Ale echo.
Fajne echo. Jakieś elementy, być może pozostałości wyposażenia tego budynku. A, tu jest taki o sznurek pod sufitem, właśnie o tym mówiłem, tylko że tam zamiast sznurków były druty. No i cóż. I tam się nagle kończy dach. Chyba się zawalił. Idę dalej. Głosy ludzi. Ten obiekt jest, z tego co wiem, bardzo często odwiedzany, tak więc raczej to tylko ludzie, którzy tędy chodzą na spacery lub idą na zwiedzanie, ale mimo wszystko wolę się oddalić. To pole, to pole, czy to coś jeszcze jest? Tam dalej coś jest, pójdę sprawdzić. Budynek wyglądający jak budyneczek ochrony. Dawny. Rozwalone wejścia. I to. Wow. Dach się zapada. Tam widać ten pierwszy budynek, w którym byłem. Ten budynek jest nieco większy. Ale zapadnięty dach utrudnia eksplorację. Kolejne pomieszczonko. Chciałem powiedzieć wytatuowane. <laughs> Ma na myśli wygrafitiowane. Nie, to nieważne. Jak tam wejść? Nie, nie ryzykuję. Z drugiej strony jest po prostu wejście, ja nie mogę. Okej. Oto jestem w budynku. Czy on miał piwnicę, ten budynek? Mam nadzieję, że nie. To nie wiem, co to było. Wygląda jak jakaś mini, mini pomieszczenie zakładowe. Ha, strop jest, cały dach jest z takiej blachy, więc nic mi się nie stanie złego tutaj. Ładnie to wygląda nawet. Niestety, ale ludzie byli tam. O, a to jest tak zbudowane, że można po tym wejść. Można po tym wejść aż na samą górę. Tu były drzwi zamurowane, tam okno też zamurowane. I skrzynki jakieś. Czy to mogą być oryginalne z wyposażenia tej tutaj budowli? No. A tutaj jeszcze jedno pomieszczenie. To jedno jedyne ma drewnianą ramę po oknie.
Wow. Drewniana rama po oknie. Drewniana. Nieźle. No i to by było na tyle z tej części. Jeszcze jest jeden obiekt, ale tam szli ci ludzie. Więc pójdę tam po prostu bez kamery. Sprawdzę, czy oni tam są. Jeśli nie, to nagram. A jeśli tak, to po prostu obejdę, no i nie nagram. Mam nadzieję, że nagram. Więc idę teraz tam. Haha, pożar chyba tu był. Nieco się zepsuł ten budynek. Ewidentnie od pożaru. Dobra, idę dalej. To jest ta hala, w której byłem na początku. A to jest budynek, do którego zmierzam obecnie. Ponieważ tam byli ludzie, tam gdzie chciałem pójść na początku. Dlatego też najpierw pójdę tu. Później jeszcze raz sprawdzę tam, czy są ludzie. Jeśli nie, no to pójdę. A jeśli tak, no to niestety nie wejdę. To wygląda na jakiś plac. Budynek zakładowy typowo. Typowo zakładowy jak nic. Samolot. Obiekt w likwidacji, już wiem, widziałem ten napis. Okej. I tam kolejny obiekt. No to najpierw tutaj. Później tam. A tutaj jeszcze mur. Nie wiem, czy za nim coś jest. Chyba to już jest mur jako ogrodzenie. Za nim nic nie ma. Dobra, ja poczekam chwilę, aż samolot przeleci i widzimy się za chwilę. Samolot przeleciał, jestem. Tak to wygląda. Sufit bardzo w ładnym stanie. Jakieś rury, po oświetleniu nic nie zostało, a raczej było na suficie, chociaż niekoniecznie. Tu było wejście. Po oknach nie ma śladu, tu się nawet zawaliła ściana. Być może ktoś jej pomógł w tym zawaleniu się. Tu jeszcze są metalowe, jakby, nie jakby, metalowe ramy, nie wiem jak to nazwać, po oknach. Na pewno po oknach są nawet ślady szyb jeszcze, resztki szyb w środku. Szkoda, typowe też okna zakładowe. A latarka będzie potrzebna.
Rama do drzwi drewniana. Latarka wyciągnięta. Cóż widzimy tutaj? Widzimy drewniane okno z kratą. Krata jest na zewnątrz, a szyby już nie ma. Czy tu była lampa? Możliwe. Jakieś rury, oczywiście wcięte przez złomiarzy. Tu dalej rury idą, czyli tu szły pod sufitem. No i generalnie nie wiem, co tu pokazać. Może lepiej zrobię tak. Same śmieci. To wszystko raczej już po zlikwidowaniu, zamknięciu tego zakładu tutaj zostało wrzucone. Nie sądzę, żeby w zakładzie takim były takie rzeczy. Tutaj, oj, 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 nie fajnie to wygląda, ale wyjdziemy. Oho, to zaraz pójdę w takim razie. Najpierw tutaj ładne pomieszczonko. Sufit, rura, plastikowa rura. Też już rozwalona, nawet plastikowa. Tu było gniazdko jeszcze, ślad po gniazdku. Okej, nieważne. Tu jest okno. Okno, w którym na górze jest szyba. Na dole też jest rozbita. Tylko dlatego, że jest zamurowana od zewnątrz. A jeszcze włącznik natynkowy. Wnętrza już nie ma tego włącznika, jedynie jest ta obudowa. Ups. Jakiś silniczek? Co to jest? Prawie się o to potknąłem. No tutaj mam różne rzeczy. Co tu było? W takiej małej kabinie wygląda, jakby to miał być prysznic, ale prysznic w zakładzie? No w sumie nie wiem. Ajajaj. Ciszej, ExploBronie. <laughs> Kolejne okienko. Spróbuję je otworzyć. Albo nie, nie, nie. Lepiej nie. Tu kolejne okienko. I kolejna taka jakby kabina. I gniazdko. Jedno jedyne, które się zachowało w całości. Włącznika już nie ma. Ha, kratka wentylacyjna jest. I okienko kolejne. Dobra, idziemy dalej. Z tego co widzę, to tam już jest po prostu mur. Tam już nie ma dalej nic. No to idziemy tutaj. A to co? Wygląda jak jakaś zamrażarka albo mała lodówka. Okej. Już jestem w środku. Budynek pusty. Zupełnie nic nie ma, żadnych pomieszczeń dodatkowych. Hala kolejna. Też mi się kojarzy tak mega z zakładami, no bo to są zakłady. Ale dawno już nie byłem w takim miejscu zakładowym. No i ogólnie to Wygląda to fajnie. Tu była ściana rozbita, już niestety jest obecnie. Czy tu były okna? Tego nie wiadomo właśnie, ciekawe. Tam były na pewno, tutaj nie wiadomo. Taka oto hala. Tak ona wygląda. I nic więcej. Ogólnie to w zeszły czwartek filmu nie było, ponieważ obiecałem przedszkole, niestety do przedszkola wejść nie mogłem, a miałem 3 przedszkola w planie. Jedno było wyburzone, drugie w trakcie rozbiórki, ale rozbiórka została przerwana. Lecz i tak nie mogłem wejść. A trzecie z kolei było na terenie, na który nie za bardzo, jak się okazało, można było wejść. Nie za bardzo można było wejść. I tu jest już wyjście z terenu zakładowego, a tam dalej nic nie ma, więc po co w ogóle tam iść? Zauważyłem, że mało kto w ogóle zwiedzał te budynki. Dlatego postanowiłem też tu wejść. Kolejny budynek. Ten dość ciekawie zbudowany. Okej. Szybki rzut oka, no. Ludzie wyrzucają tutaj śmieci. Okna brak. Niezbyt przyzwoite tutaj rysunki i napisy. Następne pomieszczenie wygląda w ten sposób. Ktoś tu ma siedzibę. O kurde, jak się przestraszyłem. Tu tylko choinka. Tu tylko choinka jeszcze z kokardką nawet. Jak się przestraszyłem, serio się tego przestraszyłem. To jakaś szmatka wisi. Tam jest okno z cegłami. No, ktoś sobie zagospodarował to. <laughs> Choineczka. Nawet na święta jest tutaj już zaopatrzony. A, lepsze to niż dewastacja, chociaż tak niczego nie popieram, bo nie wygląda to ładnie. No, puste pomieszczenie całkowicie. Kolejne puste pomieszczenie. Tam dwa zamurowane okna. I ostatnie puste pomieszczenie. Cztery zamurowane okna, no jest dość szerokie. Tu chyba były dwa wejścia, które zostały zamurowane. Pusto, bardzo pusto. Pewnie dlatego mało kto tu przychodzi. Dobra, idziemy dalej. Zawalony budynek. Za zawalonym dachem. Okej. Chyba go wejdę z zewnątrz. Nie wiem, czy do niego da radę w ogóle wejść. To pola tu wyrosła. Za czasów działalności zakładu na pewno jej tu nie było. No to idziemy. Obszedłem budynek.
I jest okno. To był taki mały budynek wielkości domu, tylko że trochę wyższy. Wyżej sufit miał niż dom. Tak to wygląda. Masakra, naprawdę. Czegoś takiego bym się nie spodziewał. Pomieszczenie jedyne, które sfilmuję, tam dalej jest jeszcze drugie. I trzecie, to jest z boku. Małe pomieszczonko. Całkowicie zawalony dach, a w środku roślinność króluje. Choć wygląda to ciekawie, przyznam szczerze. Naprawdę ciekawie. To zieleń, która wychodzi z tych okien, przerasta przez dach, którego szczątki dosłownie tu zostały. Naprawdę niesamowity widok. Wow. Ładnie to wygląda, okej. A teraz idę w tamto miejsce, gdzie byli ludzie. To będzie już ostatni punkt. Żadnych innych budynków tu nie widzę. Tak więc jeśli tam nie wejdę, to to już będzie koniec tej mini eksploracji. Tu jeszcze jakiś silos chyba podziemny. No dobra, idziemy tam. A droga? No ciekawa droga. Jakieś ściany z cegieł. Betonowe słupy. Ja dążę do tamtego budynku, ale czy dojdę, tego nie wiem. Można się podeprzeć na drzewach. Okej. Wygląda jak jakiś bunkier, ale raczej to po prostu jakiś silos. Na początku myślałem, że ten komin tam to komin od właśnie tego zakładu, ale okazało się, że jednak nie. Chociaż był bardzo blisko. Chociaż, kurde, nie wiem właśnie. Być może był obok budynku, ponieważ zasłaniał mi ten komin. Komin był zasłonięty przez budynek. Więc nie wiem. Zdaje mi się, że nie jest na terenie zakładu, ale może jest. Ogólnie z tamtego ostatniego budynku wejść mi się nie udało. Cały czas są tam ludzie, słyszę odgłosy. A po drugie trochę się zgubiłem, tak więc ja już opuszczam obiekt. Ja jestem ExploBRON. Do zobaczenia na następnej eksploracji. Cześć.